W V wieku przed naszą erą w dalekich Chinach powstaje wręcz klasyczne dzieło Sztuka wojny Sun Tzu. To traktat, który mówi o tym, jak prowadzić sztukę wojenną. To przez wieki skrywany właśnie za chińskim murem traktat, strzeżony jako tajemnica sukcesów chińskiej armii. Na całe szczęście przychodzi rok 1782 i przychodzą francuscy jezuici do Chin. I dzięki nim ten traktat, strzeżony przez wieki, przedostaje się do zachodniej Europy i staje się podstawą między innymi nauczania o sztuce prowadzenia wojny, walki duchowej, ale też staje się dzisiaj bardzo modnym, popularnym podręcznikiem dla kadry menedżerskiej, jak toczyć walkę w bardzo konkurencyjnym świecie biznesu. Kiedy wertujemy i studiujemy Sun Tzu, chińską sztukę walki duchowej, odkrywamy, że strategia walki duchowej to strategia, która jest opracowana wcześniej, jakby w pokoju generałów. Możemy wywnioskować z tego traktatu, że wojnę wygrywa się właśnie nie tyle na polu bitwy, ile w pokoju, gdzie jest układana, opracowywana strategia. My w życiu duchowym właśnie tego potrzebujemy. Usiąść i opracować strategię. Bardzo często błąd, który popełniamy, polega na tym, że chcemy spontanicznie, tak jak zawsze, jak robią to inni ludzie, zabrać się za nasze życie duchowe, które jest indywidualne, bardzo osobiste i jest bardzo delikatną tkanką osobistych naszych historii. Usiąść w pokoju strategicznym, przemyśleć właśnie też na początku Wielkiego Postu, do czego chcę dojść, kim jest mój wróg, jakie mam możliwości toczenia wojny, co jest moją siłą, ale uwaga też, co jest moją słabością. Sun Tzu podpowiada, że strategia walki duchowej to jest strategia poznania i dobrego obliczenia warunków. Poznania siebie, swoich możliwości, ale też poznania wroga, poznania tego, co jest w nim najdelikatniejsze, gdzie jest najcieńszy mur, gdzie jest załamanie w punkcie obrony. I mówi ta strategia, że bardzo często wygrywasz wojnę wtedy, kiedy osłabiasz przeciwnika albo nie pozwalasz mu rosnąć w siłę.
A więc nasze życie duchowe, walka życia duchowego to przede wszystkim przylgnięcie do Boga, przylgnięcie do Chrystusa, tak żeby za wszelką cenę osłabiać naszego przeciwnika. Nie tyle wprost walcząc z nim, ale będąc przy tym, który jest silniejszy, będąc przy tym, który zawsze bezwarunkowo pokona złego ducha. Bo musimy pamiętać, że Jezus jest tym, który zawsze wygrywa. Nie ma takiej wojny, nie ma takiej batalii ze złym duchem, w której on byłby przegrany. Bardzo często także dzisiaj słyszymy takie stwierdzenie, takie zdanie, które mówi, no toczy się walka dobra ze złem. Nie ulegajmy pokusie sfrustrowanych i zawiedzionych kibiców, którzy siedzą na estradzie czy na trybunach sportowych i zastanawiają się, kto taki tę walkę wygra i z jakim wynikiem. Na całe szczęście, i to jest perspektywa Wielkiego Postu, i to jest perspektywa Paschy, ta walka została już wygrana. Wiemy, kto ją wygrał, wiemy, kto jest zwycięzcą i doskonale wiemy, kto jest pokonanym. Nie dajcie się oszukać, nie pomylcie zwycięzcy z przegranym. Nasza siła w walce duchowej bierze się z tego, że jesteśmy w zwycięskiej drużynie. I kiedy robimy to z Jezusem, kiedy On idzie przodem, kiedy za żadną cenę nie dajemy się oderwać od bliskości z Nim, od Jego miłości, ta walka jest zawsze walką wygraną. Jeżeli stawiasz na ego, stawiasz na samego siebie, stawiasz na Zosię Samosię, która jest w tobie, zawsze z kretesem przegrasz. Zanim ułożysz strategię walki duchowej, poznaj siebie. Poznaj swoje pragnienia, poznaj to, co jest w tobie też najdelikatniejsze, najbardziej wrażliwe, bo właśnie w te punkty w tobie będzie uderzała pokusa. Zobaczcie, nie ma gotowców, nie ma gotowych rozwiązań, nie ma gotowych książek, jak toczyć walkę duchową w weekend. Tak się nie da zrobić. Z tego powodu, że każdy z nas jest kimś zupełnie innym. Każdy z nas ma w sobie zupełnie inne, delikatne miejsca i punkty. Dopiero kiedy je poznasz, kiedy przyznasz się do swojej słabości, do tego, co jest w tobie właśnie wrażliwe, delikatne, co jest tą najcieńszą warstwą muru obronnego, wiesz, gdzie skierować swoją uwagę. Właśnie kiedy wiesz strategicznie, gdzie możesz być zaatakowany. Bo kiedy nie skupiasz swojej uwagi, nie skupiasz swojego wzroku, to tracisz uważność, tracisz bystrość na zbliżającego się przeciwnika.
Pamiętajmy, że jesteśmy kuszeni nie bardzo gwałtownie. To nie jest tak jak czasem na rysunkowych filmach. Mam taki obraz w głowie, że z jednej strony przy naszym uchu siedzi diabełek, a po drugiej stronie siedzi aniołek i zachęca nas do dobrego albo do złego. Pokusa bardzo często jest w naszym życiu zakamuflowana. Zły duch nie będzie chciał się wprost manifestować. Będzie chciał w zakamuflowany, bardzo delikatny sposób, wręcz taki do niepoznania, skłonić nas do decyzji, kiedy uznamy, że to, co jest złe, co jest niedobre, będziemy myśleli, że służy naszemu dobru, szczęściu, temu, co nas może rozwijać. A więc kłamstwo jest pierwszym zawsze narzędziem złego ducha, narzędziem, które ma nas doprowadzić do grzechu. A więc narzędziem ojca kłamstwa jest właśnie kłamstwo i to, że my mamy być cały czas oszukiwani. Nie dajcie się oszukać, tylko prawda was wyzwoli.